Rośnie popyt na kredyty mieszkaniowe. Koniec podwyżek stóp procentowych w Polsce. Oficjalnie. Restauracje fast food czynią nas nie tylko grubszymi, ale też głupszymi. Między innymi o tych tematach porozmawiamy dzisiaj w najważniejszych informacjach tygodnia. Ja nazywam się Konrad Książak, a zaczynamy chyba od najbardziej istotnej informacji, chociaż nie najbardziej zaskakującej. Chodzi mi tutaj o stopy procentowe. Stopy procentowe w Polsce pozostały na niezmienionym poziomie. Jedna rzecz, która różni się od wcześniejszych posiedzeń, a właściwie od wcześniejszych konferencji. Wcześniej mieliśmy zapowiedź, że w stosunku właśnie do stóp procentowych mamy pauzę i będziemy patrzeć, co się będzie dalej działo. Możliwe, że będą dalsze podwyżki. W końcu pierwszy raz oficjalnie Adam Glapiński powiedział, że to koniec podwyżek stóp procentowych w tym cyklu, a w tym roku możliwe, że będą nawet obniżki. Stopy procentowe zostały na niezmienionym poziomie i tego się raczej wszyscy spodziewali. To znaczy tutaj pamiętajmy o tym, że w stosunku do na przykład giełd ważne jest to, jakie są oczekiwania i te oczekiwania zostały spełnione, także nie ma tutaj absolutnie mowy o żadnym zaskoczeniu. Wcześniej mówiliśmy o tym, że jest pauza w tym cyklu podwyżek stóp procentowych. W tym momencie Adam Glapiński powiedział, obwieścił koniec cyklu podwyżek stóp procentowych. I to też nie jest nic zaskakującego ze względu jednak na to, że wielu ekonomistów uważało, że ta pauza właśnie zmieni się w takie zakończenie. Nikt prawie tutaj nie zakładał dalszych podwyżek stóp procentowych w tym cyklu oczywiście. No i mamy oficjalny komunikat, że to koniec cyklu podwyżek stóp procentowych i też Adam Glapiński wypowiedział się na temat obniżek. Może dojść do nich już na pierwszym posiedzeniu po wakacjach, czyli we wrześniu. No i tutaj już są, myślę, że zdania bardzo różne. To znaczy część osób oczywiście mówi, że to może być dobry ruch, no część osób mówi, że, że to dobry ruch nie będzie. Ja no bardziej jestem jednak po tej stronie tych ludzi, którzy uważają, że te stopy procentowe powinny być na tym poziomie przez jakiś czas i powinniśmy patrzeć przez dłuższy czas, co się będzie działo. No po wakacjach moim zdaniem jeszcze troszeczkę, troszeczkę za szybko, aczkolwiek tutaj ważna sprawa, nie mówimy o jakimś gwałtownym spadku stóp procentowych, tylko mówi się, że pierwsze ruchy będą niewielkie po zero przecinek dwadzieścia pięć punkta, punkta procentowego, więc tutaj też nie mówimy absolutnie o jakimś zejściu bardzo, bardzo mocnym, bardzo silnym. Tak jak rosły te stopy procentowe czasem bardzo silnie, to teraz mówi się o tym, że jeżeli jakiekolwiek obniżki będą, no to bardzo, bardzo niewielkie. No i też tutaj mówi się o tym, że prezes N B P U pewny dalszych, jest pewny dalszych spadków inflacji. W przypadku inflacji bank centralny spodziewa się niecałych dwunastu procent średniorocznie w dwa tysiące dwudziestym trzecim, czyli tak samo jak w marcowych prognozach. Zauważalnie jest niższa projekcja inflacji na dwudziesty czwarty.
pięć przecinek trzy, a wcześniej w marcu prognozowali pięć przecinek siedem. No ale pamiętajmy o tym, że cel inflacyjny to jest dwa i pół, plus minus jeden, jeden punkt procentowy, więc jeszcze naprawdę, naprawdę bardzo daleko nam do tej inflacji, która jest określona w celu inflacyjnym i dlatego ja nie jestem takim zwolennikiem mocnej obniżki stóp procentowych, właśnie ze względu na to, że ok, z jednej strony inflacja rzeczywiście spada, no bo jak zobaczymy na tę inflację rok do roku, to ona spada w dużej mierze ze względu na wysoką bazę, w dużej mierze też ze względu na niskie ceny paliwa, dokładnie niskie ceny ropy, z, też w pewnej części ze względu na mocną złotówkę, bo zauważmy, że polski złoty no w tym momencie się umacnia i jeden dolar no to jest okolice czterech, tak? A jeszcze do niedawna to było cztery pięćdziesiąt, cztery sześćdziesiąt, nie mówiąc to, co było rok temu, czyli okolice pięciu, pięciu złotych. Ta inflacja miesiąc do miesiąca też rzeczywiście jest na mniej więcej poziomie zero zero przez ostatnie, ostatnie dwa, dwa odczyty. Inflacja bazowa lekko zaczęła spadać, no ale właśnie obawiam się troszeczkę o tę inflację bazową. Zauważmy, ona dopiero ma-, mamy pierwszy raz, kiedy ten odczyt rzeczywiście jest niższy miesiąc do miesiąca, rok, rok do roku, przepraszam, oczywiście rok do roku tak znacząco niższy, no bo wcześniej jednak mieliśmy albo wzrosty, albo mniej więcej ten samą, ten sam poziom, dwanaście trzy, dwanaście dwa, teraz rzeczywiście mamy spadek, ale jednak jest on, jest on dopiero pierwszym takim spadkiem inflacji bazowej, więc ja się tutaj obawiam tego, żebyśmy za szybko nie stwierdzili, że wygraliśmy z tą inflacją, no bo do celu inflacyjnego jeszcze naprawdę jest strasznie, strasznie dużo. Zauważmy, gdyby, nie wiem, trzy lata temu ktoś nam powiedział, że będziemy mieli inflację na poziomie jedenaście i pół procent, no to każdy złapałby się za głowę, mówił, jaka to jest wysoka inflacja. Dzisiaj, no z niej się teoretycznie cieszymy, ale jak mówię, do tego celu inflacyjnego jest naprawdę jeszcze ogromna, ogromna droga. Tutaj N B E P szacuje, że w okolicach dwudziestego piątego roku progno-, będą, będzie ta inflacja w okolicach tego celu, celu inflacyjnego, no to oznacza, że ta droga jest naprawdę jeszcze bardzo, bardzo daleka i na to myślę, że trzeba zwracać uwagę. No tutaj biorąc pod uwagę właśnie te, tę inflację, prezes Adam Glapiński mówił, że jest koniec cyklu podwyżek stóp. Następnym ewentualnym krokiem jest ruch w drugą stronę. Jeśli inflacja zejdzie poniżej dwucyfrowego poziomu, będą przewidywania dalszego spadku na kolejne kwartały. No czy to oznacza, że jeżeli będziemy mieli na przykład we wrześniu dziewięć dziewięć, to my już będziemy obniżać te stopy procentowe? Moim zdaniem nie jest to zbyt, zbyt korzystne, jeżeli chodzi właśnie o, no, o ten nasz cel inflacyjny dwa i pół procent. Ja przypomnę, że zmiany, jeżeli chodzi o stopy procentowe, to nie jest tak, że te zmiany są w ciągu tygodnia, czy nawet w ciągu miesiąca albo jednego kwartału w stu procentach widoczne w gospodarce. To jest, to jest tak naprawdę no, wielokwartałowy efekt i tutaj chociażby już pokazywałem ten wykres, wykres tutaj obliczenia Marcina Klucznika na podstawie modelu transmisji N B P u z dwa tysiące dziewiętnastego roku, wartość z lekkim przybliżeniem, bo trzeba ją czytać ręcznie z wykresu.
Tutaj dla uproszczenia założyłem, że transmisja kończy się w grudniu dwudziestego piątego roku i zauważmy, że jeżeli chodzi o ten no, kanał stopy procentowej w stosunku do chociażby kanału kredytowego czy reakcji inflacji bazowej rok do, rok do roku, to nie jest tak, że my od razu właśnie widzimy to w gospodarce. Tutaj zauważmy, ile kwartałów na niektóre czynniki, na niektóre czynniki potrzeba, żebyśmy zobaczyli sto procent tego wpływu stóp procentowych, czy to podwyżek, czy to, czy to obniżek. Więc tutaj też no, ja nie jestem takim mocnym zwolennikiem tego, co się, co się mówi o tym, że jeżeli będzie jednocyfrowa inflacja, wysoka jednocyfrowa inflacja, to już możemy obniżać te stopy procentowe. Okej, to zero przecinek dwadzieścia pięć w dół nie będzie jakimś takim czynnikiem moim zdaniem bardzo negatywnym, ale pytanie, czy to nie otworzy drogi do dalszego i jeszcze mocniejszego, mo-, jeszcze mocniejszych obniżek stóp procentowych. Tutaj Adam Glapiński oczywiście jest optymistą, on jest wiecznym, wiecznym optymistą, no i też powiedział właśnie, że jeżeli chodzi o inflację, mamy same dobre wiadomości, także tutaj Adam jest, jest naprawdę bardzo optymistycznie, optymistycznie nastawiony. No i też mówił o tym, że tutaj myślę, że ciekawa sprawa i powiedz mi, czy ty się zgadzasz właśnie z tą opinią. Prezes N B P U powiedział tak: patrząc z perspektywy siedmiu lat mojej kadencji, nie popełniliśmy żadnego znaczącego błędu. Te ataki ze strony różnych ugrupowań mogą być częścią kampanii wyborczej. Napisz mi o tym, czy ty się z tym zgadzasz. Ja się nie do końca z tym zgadzam, a właściwie w ogóle się z tym, w ogóle się z tym nie zgadzam. Tutaj wiele osób uważa, że ten cykl, to te podwyżki stóp procentowych były zbyt mocne i zbyt późne, to znaczy dużo lepiej byłoby, gdyby te podwyżki były dużo, dużo wcześniej i nie musiały być aż tak, aż tak gwałtowne. Ja też jestem właśnie w tym obozie. Napisz mi, co ty o tym myślisz. Zanim przejdziemy do kolejnych informacji, to partner dzisiejszego odcinka, a jest nim firma X T B, w której ja od wielu lat mam konto i nigdy żadnych problemów z nimi nie miałem, a jeżeli inwestujesz w akcje lub E T F-y, to do miesięcznego obrotu sto tysięcy euro prowizja wynosi zero złotych, więc myślę, że to jest naprawdę bardzo, bardzo interesująca oferta. Ja od wielu lat konto mam, ostatnio też wprowadzili chociażby akcje ułamkowe, więc jeżeli nie masz dużego kapitału, to też łatwiej jest korzystać właśnie z tego, z tego konta. Zostajemy w Polsce i teraz powiemy sobie o kredytach. Tutaj bardzo istotna sprawa. Mamy bezpieczny kredyt dwa procent od lipca. Mamy już ożywienie wcześniej niż w lipcu na rynku kredytów mieszkaniowych, ale pamiętajmy, że porównujemy się do bardzo niskiej bazy. Indeks popytu na kredyty mieszkaniowe jest powyżej zera. Drugi miesiąc z rzędu, w tym, w tym, że teraz ten indeks jest wysoko poniżej, powyżej zera, dwadzieścia sześć i pół procent na plusie. Ale my porównujemy się w tym momencie do bardzo, bardzo niskiej bazy. Zauważmy, w dwudziestym, dwudziestym pierwszym roku, zwłaszcza w tym dwudziestym pierwszym roku, ten popyt na kredyty mieszkaniowe był absolutnie rekordowy.
W dwudziestym drugim były bardzo mocne spadki. No i zauważmy, my się teraz porównujemy do czerwca dwudziestego drugiego, później będzie lipiec, sierpień, wrzesień, październik, czyli te miesiące, gdzie no ten indeks był na minimalnych poziomach. W sierpniu był na najniższych, na najniższych poziomach, no więc ten efekt bazy też jest tutaj bardzo, ale to bardzo istotny. Nie będzie ciężko nam przebijać tych najbliższych kilku miesięcy, pięciu, sześciu, nawet siedmiu, siedmiu miesięcy. No i tutaj jeżeli chodzi właśnie o te kredyty mieszkaniowe, w czerwcu dwudziestego trzeciego roku o kredyt mieszkaniowy wnioskowało dwudziestu dwóch tysięcy potencjalnych kredytobiorców w porównaniu do dziewiętnastu i pół tysiąca rok wcześniej, wzrost o dwanaście przecinek osiem procent. W porównaniu do maja dwudziestego trzeciego liczba osób wnioskujących spadła o jeden przecinek sześć procent. Średnia wartość kredytu w czerwcu trzysta osiemdziesiąt dwa tysiące, wyższa dwanaście procent w relacji do czerwca dwudziestego drugiego. No pamiętajmy o tym, że tutaj inflacja też, też robi swoje za te trzysta osiemdziesiąt tysięcy. No kupimy mniej metrów kwadratowych niż, niż rok, rok wcześniej. No i tutaj pamiętajmy o tym, że trz-, od maja dwudziestego pierwszego roku aż do sierpnia dwudziestego drugiego, gdy odnotowaliśmy najniższy odczyt wartości indeksu, był on w silnym trendzie spadkowym. Tworzy bardzo niską bazę do porównania tych, do, porównawczą właśnie w stosunku do tego, co się dzieje, co się dzieje teraz. No i też biorąc pod uwagę, biorąc pod uwagę to, co się dzieje i to, co się zacznie dziać, no to pamiętajmy o tym, że ten bezpieczny kredyt dwa procent też pewnie namiesza, już namieszał, bo dziesięć tysięcy osób zgłosiło się do banków uczestniczących w programie Bezpieczny, Bezpieczny Kredyt. Pamiętajmy o tym, że to są trzy banki na razie, P K O B P, P K O S A i Alior, no i dziesięć tysięcy osób w pierwsze, w pierwsze dwa dni. No to oznacza naprawdę mocny wzrost. Tutaj zauważmy, w czerwcu o kredyt wnioskowało dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa tysiące osób, dziesięć tysięcy w tylko w dwa dni. Zobaczymy, jakie to będą odczyty za, za lipiec, no ale prawdopodobnie będą absolutnie, e, rekordowe wzrosty rok do roku licząc, no bo mamy właśnie tę niską bazę i też mamy ten bezpieczny kredyt dwa procent, który na początek wszedł i to bardzo mocno. Teraz o pewnym zaskoczeniu, przynajmniej ja byłem dosyć mocno zaskoczony, no bo jeżeli chodzi o inwestycje zagraniczne, to w Polsce nie mamy się absolutnie czego powstydzić. dwadzieścia dziewięć i pół miliarda dolarów napływających inwestycji. Polska czwarta w Europie i czternasta na świecie pod względem wartości napływających inwestycji, wskazali analitycy Polskiego Instytutu Ekonomicznego. Największe spadki tutaj były w Luksemburgu, Holandii, Rosji. Rekordowy napływ inwestycji zanotowały Chiny. Myślę, że to nie jest jakieś strasznie mocne, mocne zaskoczenie. No i tutaj biorąc pod uwagę wartość bezpośrednich inwestycji zagranicznych, na świecie spadła o dwanaście procent rok do roku w tym dwa tysiące dwudziestym dwudziestym drugim roku. Większość państw odczuła spadki w napływie inwestycji, jednak największa ich skala miała miejsce w Luksemburgu, Holandii i Rosji. Tutaj biorąc pod uwagę Polskę, no to udział Polski w napływie tych światowych, światowych inwestycji zagranicznych dwa przecinek trzy procent, wzrost o zero przecinek trzy punkta procentowego rok do roku.
No i tutaj wynik dwadzieścia dziewięć i pół miliarda dolarów napływających inwestycji to jest spadek o zero przecinek cztery procent rok do roku, mówiąc tutaj nominalnie, tak, to jest, to jest spadek. czternaście, jesteśmy na miejscu czternastym na świecie i czwartym w Europie. No i tutaj biorąc pod uwagę tę wartość tych inwestycji w dwudziestym drugim roku, to było cztery procent, ponad cztery procent P K B. Polskie przedsiębiorstwa jednak nadal nie inwestują za granicą. Wartość polskich inwestycji zagranicznych to jest zaledwie dwa miliardy dolarów, co oznacza czterdzieste drugie miejsce w rankingu inwestorów. Pierwsze miejsce, absolutny hegemon Chiny, sto osiemdziesiąt dziewięć miliardów dolarów. Jeżeli chodzi o kontynent, Ameryka Południowa, to jest myślę, że coś dosyć, dosyć zaskakującego, wzrost o ponad siedemdziesiąt procent, sto sześćdziesiąt miliardów. Spadki Ameryka Północna, Europa czy Afryka. Też tak patrząc na właśnie na te chociażby inwestycje zagraniczne, cały czas mi się rodzi w głowie pytanie, czy no ten koncept krajów BRICS, który myślę, że jest dosyć znany, Brazylia, Rosję, Indie, Indie, Chiny, tam też, tam też ostatnio R P A się dodawało właśnie do tego, do tego skrótu. Czy to ma jakikolwiek sens, gdzie mamy państwa no, różnie położone geograficznie, o zupełnie różnych interesach? No i tutaj widzimy, że na przykład Ameryka Południowa bardzo dobrze sobie, sobie poradziła, z kolei na przykład Afryka czy Europa słabo, więc tutaj no, biorąc pod uwagę Biorąc pod uwagę te kraje BRICS, też mi się takie pytanie rodzi. Co do Luksemburga, bo mówiliśmy o tym, że w Luksemburgu jest duży spadek. W przypadku Europy zależy to ten spadek tylko i wyłącznie od wycofania się kapitału z Luksemburga. W dwudziestym drugim roku odpłynęły stamtąd trzysta dwadzieścia dwa miliardy dolarów. Gdyby nie ten fakt, cała Europa i cała grupa państw rozwiniętych odnotowałyby wzrost napływu w, w porównaniu z dwa tysiące dwudziestym pierwszym rokiem. Najwięcej straciła Afryka. Tutaj zauważmy, że niemal połowę napływu inwestycji, ale względem też rekordowego, rekordowego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. No, biorąc pod uwagę to, jak wygląda ten napływ tych inwestycji na świecie, to zauważmy, że jednak wartość napływu bezpośrednich inwestycji, no, najlepsze lata miała w latach, miała w dwa tysiące piętnastym, dwa tysiące szesnastym roku. Teraz ten trend jednak cały czas jest, jest spadkowy i o tym też trzeba pamiętać. Jeszcze na chwilę wrócimy do banków ze względu na to, że banki mogą mieć problem w tym dwa tysiące dwudziestym trzecim, a mowa tutaj o przedłużeniu wakacji kredytowych. Wakacje kredytowe mogą być przedłużone, będziemy tę decyzję niebawem podejmować. I tutaj Artur Soboń, czyli wiceminister finansów, powiedział, co do przedłużenia wakacji kredytowych, będziemy tę decyzję niebawem procedować. W końcu czerwca premier Mateusz Morawiecki informował, że decyzję w sprawie przedłużenia, ewentualnego przedłużenia zapadnie w ciągu najbliższych dwóch miesięcy. Dodał, że niewykluczone, że taka regulacja zawierałaby kryterium dochodowe, czy dotyczyłaby na przykład jednego półrocza przyszłego, przyszłego roku. Więc tutaj mówimy o tym, że jeżeli chodzi właśnie o właśnie o te wakacje kredytowe, no to możliwe, że będzie jakieś przedłużenie. No tutaj patrząc na to, jak to wyglądało wcześniej, wakacje kredytowe kosztowały czternaście miliardów złotych banki. Banki szacowały to na dwadzieścia, nawet ponad dwadzieścia miliardów. Okazało się, że nie skorzystało tak dużo osób wcale. czternaście miliardów kosztowało to banki, no także to trzeba przyznać, że jednak banki mocno za to zapłaciły, ale ja jestem ostatnią osobą, która by jakoś tak mocno skupiała się na tym, że, że banki mają źle i w ogóle tragicznie, no bo jednak umówmy się, wysokie stopy procentowe sprawiły, że zysk banków urósł i to bardzo, bardzo dynamicznie urósł w tym dwa tysiące dwudziestym drugim, w dwudziestym trzecim też rośnie. Zauważmy, że od stycznia do maja dwudziestego trzeciego zysk netto banków wyniósł prawie siedemnaście miliardów złotych. Wzrost o trzydzieści jeden procent rok do, rok do roku. W samym maju prawie cztery miliardy, co oznacza wzrost o sześć przecinek osiem procent rok do roku, ale pamiętajmy, że już mamy coraz wyższą, coraz wyższą bazę. Ten dwudziesty drugi rok też był naprawdę bardzo dobry dla banków. Oczywiście no w dużej mierze zależy to od kosztów przychodów odsetkowych, tak? Czyli to, że mamy wyższe stopy procentowe, to powoduje, że banki mają wyższe przychody odsetkowe. Przy, przychody prowizyjne raczej na mniej więcej tym samym poziomie. Tutaj, tutaj nie spodziewamy się jakichś mocnych wzrostów. Zresztą te przychody prowizyjne zazwyczaj są niższe niż przychody odsetkowe, więc tutaj banki wciąż mają bardzo dobrą sytuację. No zobaczymy, czy przed wyborami nie będzie takiej bomby, czyli znowu wakacje kredytowe przedłużone. Myślę, że jest to bardzo realne. Ponad piętnaście milionów osób w Polsce pracuje i trochę więcej mężczyzn niż kobiet. G U S podał dane odnośnie pracujących w gospodarce narodowej w styczniu dwudziestego trzeciego roku. Trochę ponad piętnaście milionów osób, zauważmy, mężczyzn prawie osiem milionów, kobiet około siedem przecinek jeden miliona. Patrząc tak dokładniej na te statystyki, piętnaście milionów czterdzieści trzy tysiące, średnia wieku czterdzieści dwa przecinek cztery lata, mediana czterdzieści dwa, czyli bardzo, bardzo tutaj podobnie. I średnia i mediana były no, bardzo podobne u kobiet i u mężczyzn. Tak patrząc na tę strukturę wieku, to zauważmy, że no, też wchodzimy na ten rynek pracy dosyć podobnie, no chociaż są tutaj na początku jednak różnice. Widzimy, że od tego dziewiętnastego, dwudziestego roku życia no jest taki mocny skok u, u mężczyzn, u kobiet aż takiego mocnego skoku, skoku nie ma, więc pytanie, czy to jest tak, że, że kobiety na przykład dłużej studiują, możliwe, że, znaczy częściej wybierają się na studia, możliwe, że to jest pewną, pewną przyczyną. No patrząc na, na, na to, jak to wyglądało wcześniej, to zauważmy, że na koniec dwudziestego pierwszego roku ta liczba pracujących w gospodarce narodowej wyniosła piętnaście milionów, więc bardzo, bardzo podobnie, no tak to trzeba, tak to trzeba sobie jasno, jasno określić. No i tutaj patrząc też, patrzyłem na Koniec grudnia dwudziestego drugiego roku piętnaście tysie-, piętnaście milionów dwieście tysięcy. No więc w tym momencie no mamy jednak pewien, pewien spadek w stosunku do grudnia dwudziestego, dwudziestego drugiego roku, więc lekki, lekki spadek tutaj jest. Patrząc na to, jak to wygląda, jeżeli chodzi o udział kobiet w ogólnej liczbie pracujących w gospodarce, no to widzimy, widzimy, że jest to dosyć mocno zróżnicowane. No pytanie, czy to tutaj na przykład te ciemniejsze obszary to są bardziej właśnie kurorty nadmorskie i po prostu tam kobiety częściej pracują, albo w jakichś takich kurortach, znaczy w jakichś takich miejscach wypoczynkowych. Wydaje się, że to może być, może rzeczywiście ta mapa nam sugerować. Patrząc na to, jak to jest, jeżeli chodzi o jakieś poszczególne branże, no to najwięcej zdecydowanie pracuje w gospodarce, pracujących w gospodarstwie, gospodarce narodowej skupionych było w przetwórstwie przemysłowym prawie dziewiętnaście procent ogółu pracujących. W tej sekcji kobiety to niecałe trzydzieści pięć procent. Druga pod względem liczby pracujących sekcja, handel i naprawa pojazdów. Prawie piętnaście procent, udział kobiet to ponad pięćdziesiąt trzy procent. Szkoda, że to nie jest rozróżnione, no bo handel jednak i naprawa pojazdów. Podejrzewam, że gdybyśmy rozróżnili to na handel i na naprawę pojazdów, to w naprawie pojazdów zdecydowanie tutaj rządziliby mężczyźni, ale z kolei w handlu podejrzewam, że też rządziłyby, rządziłyby kobiety. Jeżeli chodzi o zawody, gdzie najwięcej jest kobiet, to zauważmy i myślę, że to nie jest zaskoczenie. Opieka zdrowotna, pomoc społeczna oraz edukacja. To jest w okolicach osiemdziesiąt procent tam stanowią kobiety. A jeżeli chodzi o facetów, budownictwo, górnictwo, wydobywanie, udział mężczyzn prawie dziewięćdziesiąt procent. To myślę, że absolutnie nie ma tutaj żadnego zaskoczenia. Tam, gdzie ta praca fizyczna jest istotna, budownictwo, górnictwo, no to tam właśnie jest więcej, więcej mężczyzn. Czy to jest przypadek? Nie sądzę. A na koniec, jak zwykle, ciekawostka. Myślę, że absolutnie każdy rozumie, że jeżeli często odwiedzamy fast foody, no to ciężko będzie nam utrzymać dobrą linię. Oczywiście nie jest to nierealne, ale umówmy się, jeżeli ktoś w tych fast foodach nie je, no to łatwiej jest mu schudnąć czy właśnie utrzymać dobrą linię. I to jest, myślę, że absolutnie oczywiste. Ale jest też jeszcze jedna nieoczywista korzyść z nieodwiedzania fast foodów. Restauracje fast food czynią nas nie tylko grubszymi, ale też głupszymi. No i o, o, odnośnie tego, że czynią nas grubszymi, myślę, że absolutnie nie ma tutaj żadnych, żadnych sporów. Wpływ na B M I młodych osób nie jest niczym zaskakującym, o tyle z-, okazuje się, że zmianie ulegają także zdolności poznawcze. No i tutaj najnowsze szacunki sugerują, że około sześćdziesiąt procent Norwegów w wieku piętnastu do dwudziestu czterech lat je amerykańskie fast foody przynajmniej raz w miesiącu. Szacunki naukowców sugerują, że dostępność restauracji typu fast food mogła odpowiadać za trzydzieści pięć procent wzrostu średniego B M I oraz dwadzieścia siedem procent spadku średnich zdolności poznawczych wśród Norwegów. No myślę, że ta druga, e, ta druga statystyka jest, jest zaskakująca.
Jesteśmy coraz grubsi, wynika z danych, z licznych danych międzynarodowych. Otyłość to jest coraz bardziej poważny problem, już jest potężnym problemem, ale będzie coraz bardziej potężny problem. I co ciekawe, niektóre kraje próbują z tym walczyć. W Kanadzie dzięki wprowadzeniu zakazu sprzedaży śmieciowego jedzenia w szkołach wskaźnik B M I wśród uczniów spadł. To właśnie niezdrowa dieta jest najczęściej, najczęściej wskazywana jako przyczyna coraz bardziej powszechnej otyłości. Mowa nie tylko o tej, która pochodzi z fast foodów, ale też która jest spożywana w naszych domach. Mowa tutaj o posiłkach, które mają dużo cukru, węglowodanów czy, czy, czy tłuszczu. Też oczywiście no, nie, nie dziwi nas to, że wpływ naszego życia jest jednak tutaj kluczowy, to znaczy na popularności zyskują oglądanie telewizji, granie w gry komputerowe czy użytkowanie telefonów komórkowych, no i przez to oczywiście też jest coraz więcej otyłych, o, otyłych osób, czy otyłej chociażby młodzieży. No i tutaj biorąc pod uwagę różnego rodzaju badania, no to mieliśmy takie, mieliśmy takie badanie, gdzie aby przytyć jeden kilo, trzeba zjeść dodatkowe siedem tysięcy kilokalorii. Tymczasem Big Mac, Big Mac Meal, najlepiej sprzedający się popularny produkt typu fast food w Norwegii, zawiera tysiąc sto dwadzieścia, dwadzieścia kalorii. Tutaj najnowsze szacunki sugerują, że sześćdziesiąt procent Norwegów piętnaście do dwudziestu czterech lat je amerykańskie fast foody przynajmniej raz w miesiącu. No, takie badanie dosyć ogólne, no bo pytanie, czy, czy tutaj, znaczy w tej grupie łapią się osoby, które jedzą codziennie, ale też które jedzą raz w miesiącu, no więc to myślę, że nie jest nic, nic strasznego, jeżeli ktoś zdrowo się ogólnie odżywia, zdrowie, prowadzi tryb życia, ale raz w miesiącu pójdzie do jakiegoś McDonalda czy, czy K F, K F C. No i tutaj co interesujące, naukowcy podkreślili, postanowili zbadać, jaki wpływ mają otwierane restauracje typu fast food w Norwegii. Przebadali wpływ na wskaźnik B M I oraz zdolności poznawcze wśród chłopców w latach osiemdziesiąt dwa tysiące siedem. Wyniki są jednoznaczne. Chłopcy, którzy wychowują się w pobliżu restauracji typu fast food, mają wyższe B M I, do-, dodatkowo spadają ich zdolności poznawcze w okresie wczesnej dorosłości. No i zauważmy tutaj piękne, piękne wykresy, gdzie mamy wzrost właśnie, e, otwieranych restauracji fast food. No i tak, przerywana linia to jest B M I, a ta taka no, szara, taka słabo widoczna ta linia to są właśnie te, e, właśnie te różnego rodzaju zdolności poznawcze. I zauważmy, jak one bardzo mocno spadają w momencie, kiedy właśnie, e, to B M I rośnie i kiedy te restauracje fast food się, się otwierają. Efekt jest stabilny, istotny w promieniu od pięciu do ośmiu kilometrów od najbliższej restauracji fast food. Większa odległość powoduje zanikanie tego efektu. Jest to zgodne z malejącym prawdopodobieństwem częstego korzystania z restauracji oddalonej od miejsca zamieszkania. No i tutaj biorąc pod uwagę, e, biorąc pod uwagę to, to badanie, myślę, że też no, daje do myślenia, bo o ile rozumiemy, że takie, e, restauracje typu fast food powodują wzrost B M I, to ten spadek zdolności poznawczych myślę, że jest dosyć no, spektakularny. I to wszystko, co miałem Ci dzisiaj do przekazania. Dzięki bardzo za wysłuchanie tego filmu. Standardowo zapraszam Cię na moje inne filmy. Cześć!